Piękna dziewczyna na wózku inwalidzkim została oddana ubogiemu rolnikowi jako kara. Nie wiedziała, że posiada on tysiące hektarów. Jesteś ciężarem, Karolino, bezużyteczną inwalidką, która tylko przysparza kłopotów. Słowa odbijały się echem od ścian małego drewnianego domu niczym grzmoty. Na zewnątrz szare chmury przesuwały się po krakowskim niebie, rzucając długie cienie na werandę. W środku zapach wódki przesycał powietrze, kwaśny i uporczywy. Karolina siedziała nieruchomo przy kuchennym zlewie, zaciskając dłonie na poręczach wózka. Jej blade policzki były zarumienione, nie ze wstydu, lecz z lat przełykania obelg bez odpowiedzi. Miała na sobie wyblakłą niebieską sukienkę, która łagodnie opadała na kolana, a kasztanowe włosy, upięte w luźny warkocz, z kosmykami opadającymi na wilgotne oczy, które lśniły spokojnym pięknem. Myślisz, że jakiś mężczyzna cię zechce? Zadrwił jej ojciec, chwiejąc się lekko i wskazując drżącym palcem. Siedzisz w tym wózku, podczas gdy ja haruję, żeby utrzymać ten dom. Starałem się, a ty nigdy tego nie doceniłaś. Zamknij się, ryknął, uderzając szklanką o drewniany stół. Szkło pękło, ale się nie rozbiło. Masz szczęście, że znalazłem kogoś, kto weźmie cię z moich rąk. Biedny rolnik nie chce pieniędzy, tylko żony. Wyjedziesz przed zmrokiem. Karolina wstrzymała oddech. Co? Powiedziałem, że dziś wychodzisz za mąż. Zamieszkasz na jego farmie i przestaniesz być moim problemem. Jej wzrok się zamglił. Świat wokół niej zdawał się zapadać jak walący się tunel. Powoli obróciła wózek, jej spojrzenie spoczęło na zakurzonej ramce na półce. Zdjęcie matki. Czas wyblakł kolory, ale uśmiech w jej oczach wciąż lśnił, łagodny i cierpliwy. Karolina miała tylko 9 lat, gdy ją straciła. Od tamtej pory dom stał się chłodniejszy, dni cichsze, a miłość rzadka. Mama by na to nie pozwoliła, szepnęła. Ojciec zaśmiał się gorzko, sięgając po butelkę wódki. Twoja matka była słaba. Zobacz, dokąd ją to zaprowadziło. Umarła. Ciche westchnienie wyrwało się z ust Karoliny. Rzadko płakała, to zawsze pogarszało sprawę. Ale tam, w duszącej ciszy kuchni, z duchem matki patrzącym z półki, coś w niej pękło. Skierowała wózek do pokoju, wzięła starą walizkę, która kiedyś mieściła niespełnione marzenia, i spakowała kilka sukienek, szczotkę do włosów i album ze zdjęciami, który wciąż pachniał lawendą.
Nie odezwała się więcej do ojca, wychodząc. Deszcz jeszcze nie padał, ale wiatr niósł jego obietnicę. Weranda dostosowana prowizoryczną rampą zaskrzypiała pod kołami wózka i wtedy go zobaczyła. Jakub stał przy starej furgonetce w rogu podwórza. Wysoki, opalony słońcem, z ciemnymi oczami pod słomkowym kapeluszem. Nie wyglądał na kogoś, kto przyszedł po narzeczoną z obowiązku. Jego ubranie było proste. Dżinsy, buty, wyblakła, ale czysta niebieska koszula. Jego postawa była spokojna, bez pośpiechu czy zakłopotania. Karolina zawahała się, serce jej waliło. Poprawiła torbę na kolanach i ruszyła naprzód. Ale rampa miała zdradliwy kąt. Koło zahaczyło o krawędź luźnej deski. Zatrzymała się gwałtownie, panika przeszyła jej pierś. Jakub ruszył, nie popychając wózka bez pozwolenia, ale zbliżył się powoli, z otwartymi, pewnymi dłońmi, nie dotykając jej, tylko będąc blisko. Wszystko w porządku? Zapytał cichym, spokojnym głosem, jak cisza przed letnią burzą. Karolina spojrzała na niego, mrugając, by odpędzić łzy wywołane strachem, wstydem i latami ignorowania. Skinęła głową, potem pokręciła nią, potem znów skinęła. Nikt nigdy nie pytał jej w ten sposób, bez osądu, bez litości. Uśmiechnął się lekko, szczerze. Jestem Jakub, przełknęła ślinę Karolina. Zapadła niezręczna cisza. Nie musisz jechać, jeśli nie chcesz, powiedział. Karolina spojrzała za siebie na drzwi. Jej ojciec stał w cieniu, już się odwracając, nalewając kolejny kieliszek. Spojrzała przed siebie. Chyba nie mam dokąd pójść. Jakub skinął, jakby rozumiał. Podszedł do furgonetki, opuścił przenośną rampę z paki i ustawił ją ostrożnie. Karolina podjechała do drzwi pasażera, które otworzył, a potem się cofnął. Przesiadła się na siedzenie, serce biło mocno, walizka na kolanach jak tarcza. Jakub schował wózek na pakę z ostrożnością, której się nie spodziewała. Gdy silnik zaskoczył, spojrzała przez okno. Obraz matki przemknął jej przez myśl. Te oczy pełne łagodnej mądrości. Po raz pierwszy od dawna Karolina zastanawiała się, jak to jest należeć do miejsca, gdzie nie widzą jej jako złamanej. Jakub nie mówił, prowadząc, ale czasem na nią zerkał, nie na wózek, nie z ciekawością czy pogardą, ale z cichym uznaniem i to na razie wystarczało. Furgonetka jechała wąską, gruntową drogą. Złote pola rozciągały się pod popołudniowym niebem. Karolina ściskała walizkę, serce biło szybko. Spodziewała się jałowej ziemi, popękanych desek, ciszy, ale to było inne. Gdy skręcili za zakręt, pojawił się dom.
Skromna drewniana chata, otoczona polami słoneczników, które ginęły w horyzoncie. Fotel z wikliny kołysał się lekko na werandzie, dostępnej przez solidną drewnianą rampę. Dzwonki wiatrowe brzęczały pod okapem. Nie był okazały, ale żywy. Jakub zaparkował i wysiadł pierwszy. Ponownie ustawił przenośną rampę, bez pośpiechu, i czekał. Karolina zjechała, oczy szeroko otwarte, wdychając zapach ziemi i polnych kwiatów. W środku dom był mały, czysty, przytulny, z szerokimi drzwiami i bez progów. W kuchni wisiały zioła nad zlewem, dostępne z wózka. Na ścianie regał z książkami o rolnictwie, poezji, nawet przepisach. Tamten pokój jest twój, powiedział Jakub, wskazując na korytarz. Karolina podjechała. Łóżko, miękka pościel, niski stolik przy oknie. Ranne światło padałoby tam idealnie. Co chcesz, żebym robiła? Zapytała. Jakub oparł się o framugę. Na razie nic. Możesz pomóc w ogrodzie później, jeśli chcesz, albo odpocząć. Wystarczy, że tu jesteś. Nikt nigdy jej tego nie powiedział. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Podziel się w komentarzach, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Krakowa, Warszawy, Gdańska czy innego wyjątkowego miejsca. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć więcej takich historii. W kolejnych dniach Karolina powoli przystosowywała się do życia na farmie w Lublinie. Rano jeździła wózkiem po ubitej ścieżce do ogrodu, gdzie podlewała słoneczniki konewką, którą Jakub dostosował. Po południu czytała książki z regału, pachnące starym papierem i marzeniami. Wieczorem próbowała gotować, czego nigdy wcześniej nie robiła. Pewnego wieczoru całkowicie spaliła zupę buraczaną, zapach spalonego barszczu wypełnił kuchnię. Przepraszam, powiedziała szybko, gdy Jakub wszedł, z twarzą czerwoną ze wstydu. Zepsułam wszystko. Jakub powąchał powietrze i uśmiechnął się półgębkiem. Pachnie jak mój pierwszy gulasz. Tyle, że ja omal nie spaliłem stodoły. Ty tylko zepsułaś obiad. Karolina zawahała się, ale zaśmiała się cicho, ale szczerze. Powoli coś się zmieniało. Poruszała wózkiem pewniej, nie chowała ramion, pracując w ogrodzie. Nuciła cicho, podlewając rośliny. To był łagodny dźwięk, jak wiatr wśród słoneczników, ale to był spokój. Potem przyszedł czas na piernik. Karolina znalazła przepis w jednej z książek Jakuba. Piernik w kształcie słonecznika, lekki i złoty, tradycyjny dla regionu. Spędziła całe popołudnie odmierzając mąkę, mieszając miód i przyprawy, ostrożnie, by nie popełnić błędu.
Ale gdy wyjęła ciasto z piekarnika, środek zapadł się, tworząc bezkształtną krater. Jej serce zamarło. Wściekła na siebie, chwyciła gorącą formę i pojechała na kompost w ogrodzie. Rzuciła ciasto z całej siły. Głuchy dźwięk odbił się od ziemi. Kroki za nią sprawiły, że obróciła się zaskoczona. Jakub, nie, to śmieć. On kucnął, podniósł kawałek rozpadniętego ciasta i spróbował. Karolina patrzyła oburzona. Dlaczego to zrobiłeś? Przeżuł, zamyślony i powiedział, smakuje jak prawda. Co to znaczy? Odparła zirytowana. To znaczy, że ktoś próbował. Nie jest idealne, nie z cukierni, to ty. Karolina zamilkła. Oczy ją zapiekły. Nikt nigdy tak o niej nie mówił. Jakub ciągnął. Jadłem idealne ciasta. Nie pamiętam żadnego. Tego zapamiętam. Łzy popłynęły, zanim zdążyła je powstrzymać. Odwróciła wózek, próbując ukryć twarz. Jakub nie powiedział nic więcej. Stał obok, gdy wiatr kołysał słonecznikami i po raz pierwszy Karolina nie czuła się odrzucona. Czuła się przyjęta. Poranki na farmie przychodziły łagodnie, rosa lśniła na płatkach słoneczników, ptaki śpiewały jak starzy przyjaciele. Pewnego ranka Karolina była na werandzie. Koła wózka na ciepłych deskach, patrzyła na wschód słońca nad złotymi polami. Farma nie wydawała się już miejscem, gdzie wysłano ją, by o niej zapomniano. Wydawała się żywa, a ona też. Gotowa ubrudzić ręce? Zapytał Jakub, pojawiając się z dwoma słomkowymi kapeluszami i łagodnym uśmiechem. Wzięła kapelusz, zakładając go na warkocz. Jeśli moje kwiaty umrą, mogę żądać zwrotu? Zażartowała. Uniósł brew. Pełen zwrot, powiedział, wypłacony w spalonych piernikach. Karolina zaśmiała się, dźwięk wolny, który ją zaskoczył. Spędzili poranek na nowej grządce poza głównym polem słoneczników. Jakub pokazał, jak przygotować ziemię, jak ostrożnie wcisnąć nasiona. Nie za głęboko, nie za płytko, wyjaśnił. Korzenie muszą czuć się bezpieczne, ale nie uduszone. Karolina naśladowała jego ruchy, ręce w ziemi, słońce grzało jej ramiona. Jej wózek, często bariera, teraz był po prostu częścią niej. Silne ramiona przesuwały ziemię pewnie, nie była przeszkodą, była częścią ziemi. Dni zmieniły się w tygodnie. Nasiona wykiełkowały. Karolina nauczyła się podlewać w chłodne poranki, mówiąc cicho do pędów. To pomaga, powiedział kiedyś Jakub, wzruszając ramionami. Może to tylko dobroć, która ma znaczenie nawet dla roślin. Pewnego popołudnia, przycinając krawędzie grządki, Karolina zobaczyła Jakuba przy skrzynce pocztowej, wkładającego grubą kopertę.
Nie zauważył, że patrzyła. Nie powiedziała nic. Później, przez okno, widziała, jak ciężarówka pocztowa zabiera kopertę. Zastanawiała się, czy to rachunki, czy listy do kogoś ważnego, ale nie pytała. Jeszcze nie. Potem nadszedł dzień, gdy zakwitł pierwszy słonecznik. Był mniejszy niż inne na głównym polu, ale płatki miał szerokie, idealne, delikatnie żółte, lśniące w słońcu. Karolina podjechała, chwytając łodygę obiema rękami, wstrzymując oddech. To ona go zasadziła. Włożyła nasiono, podlewała, szeptała do niego, a teraz zakwitł. Gardło jej się ścisnęło. Zatrzymała wózek na ziemi, wciąż trzymając kwiat. Łzy napłynęły, zanim mogła je powstrzymać. To tylko kwiat, ale był jej. Cichy odgłos butów na ziemi sprawił, że podniosła wzrok. Jakub stał kilka kroków dalej, obserwując w milczeniu. Nie powiedział nic, tylko skinął głową. Ja to wyhodowałam, szepnęła. Wiem. Nigdy nie myślałam, że mogę stworzyć coś tak pięknego. Jakub podszedł, kucając przy wózku. Nie tylko to wyhodowałaś, powiedział. Uwierzyłaś w to, nawet gdy wydawało się niczym. To najtrudniejsza część. Karolina otarła łzy, zawstydzona, ale uśmiechnięta. Później, mijając werandę, zobaczyła kopertę na stole w salonie otwartą. Jej oczy wychwyciły adres nadawcy, Fundacja Rolnicza w Warszawie. Ciekawość paliła, ale odwróciła się. Jeszcze nie wiedziała, że Jakub dyskretnie wspierał stypendia dla lokalnych studentów, ani że pomógł dziesiątkom małych rolników odzyskać ziemię po suszach. Nie wiedziała, że był głównym sponsorem programu zrównoważonego rolnictwa. Wiedziała tylko jedno. Był dobry, cierpliwy i ją widział. Tej nocy przy kuchennym zlewie Karolina powoli myła naczynia. Jej dłonie wciąż pachniały słonecznikami. Ramiona bolały, ale to był dobry ból. Kogoś, kto robi coś prawdziwego. Za nią Jakub mieszał w garnku na kuchence. Myślisz, że twój kwiat ma imię? Zapytał nagle. Karolina odwróciła się, zaskoczona. Co? Spojrzał przez ramię. Niektórzy nazywają pierwszy kwiat. Na szczęście. Pomyślała chwilę, potem się uśmiechnęła. Nadzieja, powiedziała. Jakub skinął. Pasuje. Na zewnątrz wiatr szeptał wśród pól słoneczników, a w środku coś cichego i mocnego zaczynało rosnąć między nimi, silniejsze niż nasiona, głębsze niż ziemia.
Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Podziel się w komentarzach, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Krakowa, Warszawy, Gdańska czy innego wyjątkowego miejsca. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Zwykły poranek w Lublinie, lekka bryza, złote niebo, kawa w kuchni. Karolina upinała włosy, gdy usłyszała opony na żwirze. Zakurzony sedan zatrzymał się, a mężczyzna w pogniecionej marynarce, Tomasz Nowak, wysiadł z notatnikiem. Jakub spotkał go na werandzie, z neutralną miną. Karolina obserwowała zaniepokojona szorstkim zachowaniem mężczyzny. Tylko kilka pytań do artykułu, powiedział Tomasz głosem zbyt gładkim. Nieoficjalnie. Jakub skinął i wskazał huśtawkę. Karolina przyniosła lemoniadę i pierniki, zachowując uprzejmość. Podając szklankę, wycinek prasowy wypadł z torby Tomasza, lądując u jej stóp. Podniosła go, chcąc oddać, ale zobaczyła nagłówek. Jakub Kowalski, magnat rolniczy, żyje w ukryciu po skandalu. Jej serce zamarło. Artykuł pokazywał Jakuba w garniturze z nagrodami i ogromnymi połaciami ziemi. Milioner, który zniknął po korporacyjnym konflikcie. Karolina milczała, patrząc na obraz człowieka zbyt wyrafinowanego dla ich prostej kuchni. Jakub zauważył jej wyraz twarzy i wstał, oczy pełne żalu. Nigdy nie zamierzałaś powiedzieć, rzekła głosem odległym. Zamierzałem, odparł cicho, ale nie tak. Oddała gazetę, pojechała do środka i pakowała się w ciszy, składając ubrania, układając książki. Walizka zaskrzypiała. Zatrzymała się, dotykając wazonu, gdzie więdł jej słonecznik. Jakub pojawił się we framudze, kapelusz w ręku. Karolino, proszę, posłuchaj. Nie odwróciła się. Byłam projektem? Nie, powiedział stanowczo. Nigdy. Więc kim byłam? Czymś, by ukoić twoje sumienie? Podszedł, nie dotykając. Jesteś pierwszą od lat, która sprawiła, że czuję się żywy. Nie porażką. Odwróciła wózek, gniew narastał. Pozwoliłeś mi wierzyć, że jesteś zwykłym rolnikiem. Jestem, powiedział. Tamten człowiek z gazety to już nie ja. Łzy napłynęły. Myślałam, że wystarczam dla kogoś prostego. Teraz nie wiem, co jest prawdziwe. Jakub cofnął się, twarz surowa. Ty jesteś prawdziwa. Twój śmiech, gdy spalasz chleb, sposób, w jaki mówisz do roślin, pokręciła głową. To boli, Jakub. Nie jesteś po, powiedział, głos mu się załamał. Jesteś początkiem. Zatrzymała się, walizka w połowie zamknięta, serce rozdarte. Nie zakochałem się, bo jesteś idealna, ciągnął, ale bo jesteś prawdziwa, jak ta ziemia.
Zapadła cisza. Ciężka, ale łagodna. Karolina spojrzała na swoje dłonie, brudne od ziemi. Nie zamknęła walizki. Jakub czekał i coś czułego kiełkowało. Nie zaufanie, ale przestrzeń dla niego. Następnego dnia cisza była ostrożna. Karolina nie rozpakowała walizki, ani nie dokończyła pakowania. Podlewała ogród, kroki powolne. Jakub znalazł ją przy ogrodzeniu z nożycami w ręku. Mogę coś powiedzieć? Skinęła. Byłem żonaty. Miała na imię Ela. Poznaliśmy się w Warszawie. Wierzyła we wszystko. 2 lata po kupnie tej ziemi zachorowała. Coś rzadkiego. Próbowałem wszystkiego, ale nic nie pomogło. Karolina wstrzymała oddech. Patrzyłem, jak gaśnie. Byłem przy niej do końca, ale przestałem żyć wcześniej. Odwróciła się do niego. Gdy odeszła, porzuciłem wszystko. Przyjechałem tu sam. Nic we mnie nie rosło. Aż do ciebie. Westchnął. Sprawiłaś, że chcę zacząć od nowa. Karolina poczuła ucisk w gardle. Całe życie starałam się nie być ciężarem. Tu czuję, że nie jestem za duża. Spojrzała mu w oczy. Sprawiłeś, że czuję się widziana. Nie jesteś ciężarem, powiedział, a ty nie jesteś oszustem. Stali w łagodnym świetle, bez obietnic, tylko z wyborem, by spróbować. Karolina dotknęła jego rękawa. Dziś, tylko dziś. Jakub uśmiechnął się. Wystarczy. Rytm dni się zmienił, jak pory roku. Karolina przestała liczyć godziny. Jej poranki wypełniały kury i wilgotna ziemia. Popołudnia notatki w zeszycie. Spalała mniej potraw, odmierzała mąkę sercem. Jakub podkradał łyżki tego, co gotowała. Raz pomyliła fakturę, zamawiając za dużo sadzonek. Naprawię to, powiedziała, oczy pełne łez. Jakub zagwizdał. Ładna grządka pomidorów. Zrobiłam gorzej, rzekła, na 500 000 przez dumę. Westchnęła. Czuję się głupio. Uczysz się. To utrzymuje ziemię przy życiu. Zainspirowana ciekawskimi dziećmi, Karolina zaproponowała sobotnie zajęcia. Plakaty ogłaszały soboty ze słonecznikami. Przyszło 12 dzieci, ucząc się sadzić i piec. Ich śmiech wypełnił ogród. Przybywali kolejni z rodzicami, przyciągani przez Karolinę. Ona jest jak słońce, powiedziała starsza kobieta. Dziewczynka ją uściskała. Jesteś najpiękniejszą księżniczką. Karolina przytuliła ją mocno. Dziękuję. Jakub obserwował, widząc, jak rozkwita. Tej nocy na werandzie podał jej lemoniadę. Lokalna bohaterka, zażartował.
One sprawiają, że czuję się lekka, powiedziała. Ty sprawiasz, że czują się widziane, odparł. Na festiwalu żniw w Poznaniu stragany prezentowały dynie i dżemy. Karolina weszła na scenę nerwowa. Myślałam, że widzą tylko to, czym nie jestem, powiedziała. Aż dostałam nasiona, sadziłam źle, ale wyrosły i ja też. Rozległy się brawa. Jakub wszedł na scenę, ukląkł, trzymając słonecznik. Jesteś słońcem po długiej nocy. Wyjdziesz za mnie? Łzy popłynęły. Tak. Założył jej pleciony pierścionek. Tłum wiwatował. Na ślubie Karolina miała białą suknię, kręcone włosy, lśniące oczy. Ojciec z tyłu z czerwonymi oczami nie wstał. Zatrzymała się, dotknęła jego ramienia. Wybaczam ci. Dla siebie. Skinął. Jakub pojawił się, ukląkł. Nauczyłaś mnie rosnąć. Obiecuję dbać o to życie z tobą, rozwinął kartkę. Najsilniejszej kobiecie. Jesteś glebą, gdzie wszystko żyje. Zaśmiała się płacząc. Tak. Płatki posypały się jak deszcz. Rok później wiosną Karolina, Jakub i ich córka Nadzieja byli wśród słoneczników. Mamo, kwiatek! Krzyknęła dziewczynka. Karolina wzięła ją na ręce, Jakub je objął. Dziękuję za to życie, szepnął. Dziękuję, że pokochałeś mnie pierwszy, odpowiedziała. Posadzone miłość rozkwitła w coś wiecznego. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Krakowa, Warszawy, Gdańska czy innego. Twoje zaangażowanie przynosi więcej takich historii.